Bardzo dziękuję. Cieszę się ogromnie.
W dniu dzisiejszym podpisaliśmy protokół odbioru inwestycji i od razu dopuszczamy do użytkowania. Dzięki tej inwestycji otrzymaliśmy 149 miejsc postojowych, w tym 6 dla osób z niepełnosprawnością i 3 miejsca do czasowego postoju blisko wejścia dla osób, które przywożą lub odbierają pacjentów. W ramach tej inwestycji została praktycznie całkowicie wykonana kanalizacja deszczowa, wykonane zostało oświetlenie energooszczędne wraz z monitoringiem, to jest bardzo ważne. Przeniesiona została zatoka autobusowa bardzo blisko wejścia, jest to również bardzo ważne. No i oczywiście przebudowane zostały, właściwie wyremontowane schody i miejsca dla osób z niepełnosprawnością. Projekt był tak zrobiony, żeby wykorzystać praktycznie każdy centymetr parkingu. W związku z tym była konieczność usunięcia drzew, ale wykonane zostały nasadzenia. Nasadziliśmy 28 klonów, które, dlaczego klony? Bo one dość szybko rosną i na pewno dadzą chłód. Inwestycja, chciałem powiedzieć, że pochwalić się tutaj, że dzięki dobrej współpracy <clears throat> wykonawcy i inwestora kończy się prawie 2 miesiące przed terminem. Bardzo z tego powodu się cieszymy, bo to wszystko jest dla mieszkańców, dla pacjentów, dla poprawy przede wszystkim bezpieczeństwa i komfortu korzystających.
Bardzo dobra wiadomość dla wszystkich mieszkańców powiatu sochaczewskiego. Wreszcie przy szpitalu w Sochaczewie działa nowoczesny, duży parking na blisko 150 miejsc. To wszystko po to, żeby i pacjenci, i osoby, które odwiedzają swoich bliskich w szpitalu w Sochaczewie, mieli jak najlepsze warunki. Dziś w miejscu, w którym tu stoimy, jest świeżo oddany do użytku parking, na którym mieszkańcy Sochaczewa, mieszkańcy wszystkich gmin z powiatu sochaczewskiego i każdy, kto będzie potrzebował pomocy w sochaczewskim szpitalu, ma gdzie zaparkować samochód. To jest rzecz, która jest przykładem tego, jak rozwija się powiat sochaczewski.
Mam wielką satysfakcję jako poseł ziemi sochaczewskiej, ale też jako przedstawiciel rządu Prawa i Sprawiedliwości, bo to właśnie rząd Prawa i Sprawiedliwości przekazał blisko 3,5 miliona złotych dotacji na wybudowanie tego parkingu. Drugą część, tę drugą połowę przekazał powiat sochaczewski, za co bardzo dziękuję i zarządowi tamtej kadencji, i tej kadencji pod dowództwem pani starosty Jolanty Gonta, radnym, którzy wsparli ten projekt. Dziękuję wszystkim pracownikom, którzy nadzorowali tę inwestycję i w starostwie, i w szpitalu w Sochaczewie. Szanowni Państwo, to jest jedna z bardzo, bardzo wielu inwestycji na terenie powiatu sochaczewskiego, która została zrealizowana dzięki temu, że na konto Starostwa Powiatowego, na konto miasta Sochaczew czy na konta gmin powiatu sochaczewskiego trafiały ogromne dotacje kierowane tu przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. My chcieliśmy i nadal patrzymy w taki sposób na Polskę, żeby cała Polska rozwijała się równomiernie. Ktoś, kto będzie potrzebował pomocy w sochaczewskim szpitalu, żeby miał dobre warunki. Najlepiej takie same jak w dużych szpitalach warszawskich, ale też w tym kierunku krok po kroku idziemy. Szpital sochaczewski ma coraz nowocześniejszą aparaturę. Jest rezonans, jest tomograf, trwa remont SOR-u, mamy super nowoczesny blok operacyjny, jest mamograf, wiele innych urządzeń, które pozwalają lekarzom, pielęgniarkom bardziej chronić życie i zdrowie pacjentów z Sochaczewa, z ziemi sochaczewskiej. Ale równie ważne jest też to, że ludzie, którzy tu przyjeżdżają zatroskani o swoich bliskich, zatroskani o swoje rodziny, żeby mieli dobre warunki do zaparkowania, do zostawienia samochodu, czy do dojechania tutaj komunikacją autobusową. Za tę współpracę bardzo serdecznie dziękuję. Trochę teraz powiem z niepokojem, bo mija blisko rok od ubiegłorocznych wyborów, a ani do powiatu sochaczewskiego, ani do miasta Sochaczew, ani do gmin powiatu sochaczewskiego nie trafiają rządowe środki. Tu nadal są ogromne potrzeby inwestycyjne i tak jak rząd Prawa i Sprawiedliwości dbał o Sochaczew, dbał o powiat sochaczewski i nasze gminy, tak warto, aby i obecny rząd potrafił pochylić się nad powiatami takimi jak powiat sochaczewski, bo ludzie, którzy tu mieszkają, mają pełne prawo do godnego i dobrego życia.
Szanowni Państwo, chciałbym powiedzieć, że po raz kolejny dotrzymujemy słowa. Oddajemy w dniu dzisiejszym parking nowoczesny, komfortowy, bezpieczny dla mieszkańców nie tylko powiatu sochaczewskiego, bo wiemy, że z usług sochaczewskiego szpitala korzystają mieszkańcy praktycznie całego województwa mazowieckiego. Cieszę się, że jako dyrektor Biura Poselskiego Posła Macieja Małeckiego mogłem uczestniczyć w tym projekcie. Wiele rozmów w naszym biurze poselskim z mieszkańcami, nie tylko miasta Sochaczew, ale także okolicznych gmin, Brochów, Młodzieszyn, Iłów, Teresin czy Nowa Sucha. Mieszkańcy zgłaszali się bardzo do nas często z prośbą, Abyśmy pomogli w remoncie parkingu, poprawili jego jakość i komfort. I cieszę się, że wspólnie tutaj za pośrednictwem pana posła ministra Macieja Małeckiego udało się pozyskać środki rządowe, które przekazał rząd Prawa i Sprawiedliwości do starostwa powiatowego i wspólnie poprawiliśmy komfort i jakość funkcjonowania tego parkingu dla mieszkańców, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie tylko powiatu sochaczewskiego. Życzę wszystkim, aby ten parking służył dobrze, komfortowo, podczas kiedy będą przyjeżdżać na odwiedziny do swoich bliskich, znajomych, którzy będą przebywali w tym czasie w szpitalu powiatowym w Sochaczewie. Dziękuję pani staroście Jolancie Gonta, dziękuję całemu jej zespołowi, dziękuję panu dyrektorowi Robertowi Skowronkowi, a przede wszystkim panu posłowi Maciejowi Małeckiemu za wiele konstruktywnych rozmów, które doprowadziły do realizacji tego zadania. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dziś dzień bardzo ważny dla mieszkańców powiatu sochaczewskiego, dla pacjentów, dla ich rodzin, dla osób odwiedzających. Przekazujemy nowo wyremontowany parking. Parking, na który wszyscy dość długo czekaliśmy, rozważaliśmy ten problem, ale oczywiście trzeba było zawsze pamiętać, że to, co widzimy na wierzchu, to jest tylko skromna część. Przebudowa instalacji, odwodnienia, te wszystkie elementy tej inwestycji to również bardzo duży koszt, więc chcieliśmy zrobić to porządnie i tak właśnie zrobiliśmy. Jest to nowo wybudowany parking i myślę, że dla mieszkańców stworzy to duży komfort i bezpieczeństwo dla też osób dojeżdżających autobusem. Tak jak było już tutaj powiedziane, przystanek autobusowy tuż przy wejściu. Następna ważna sprawa. Ja chcę tutaj zadeklarować wszystkim mieszkańcom powiatu sochaczewskiego, że nie bierzemy w ogóle pod uwagę możliwości wprowadzenia opłat, bo takie się pojawiły głosy w przestrzeni publicznej, że to będzie płatne. My żadnych opłat nie będziemy pobierali. Chciałam jeszcze tutaj zauważyć, że dzięki właśnie tej dobrej współpracy i stałemu kontaktowi z wydziałem kierowanym przez pana dyrektora Tadeusza Głuchowskiego, z panem dyrektorem Robertem Skowronkiem, dyrektorem szpitala, na bieżąco reagowaliśmy, cały czas monitorowaliśmy i bardzo jesteśmy szczęśliwi, że tak szybki postęp robót, na który wskazywali nam mieszkańcy. Mówią, że przyjeżdżają, to widzą, jak to szybko wszystko się dzieje, że udało się zrobić tą inwestycję w skróconym czasie. Oczywiście dbamy o szpital, nie tylko o infrastrukturę zewnętrzną. Wyposażamy, remontujemy. Ja chciałam też z tego miejsca podziękować całemu personelowi szpitala, a szczególnie Pani ordynator oddziału chorób wewnętrznych, pani Beacie Skowronek i całemu personelowi za bardzo dobrą opiekę, bo parę dni temu byłam pacjentką, przebywałam na tym oddziale, widzę, jak sprawnie funkcjonują oddziały, widzę, że szpital zarówno w otoczeniu, jak i pod względem opieki nad pacjentami staje się naprawdę bardzo na wysokim poziomie. Także raz jeszcze wszystkim dziękuję, a przede wszystkim dziękuję panu ministrowi Maciejowi Małeckiemu i rządowi Prawo i Sprawiedliwości, że pamiętał o właśnie takich miejscowościach jak Sochaczew, jeszcze mniejszych, gdzie płynęły szerokim strumieniem środki z różnych programów, dzięki którym mogliśmy przy zaawansowaniu oczywiście wkładu własnego, zaangażowaniu, ale mogliśmy te inwestycje wykonać. Bardzo dziękuję.
Kolejny fundusz inwestycyjny nie poszedł na marne. Pozyskany z środków państwowych, kiedy rządziło jeszcze Prawo i Sprawiedliwość. 10 lat temu jeszcze zastanawialiśmy się, wchodząc tu do zarządzania szpitalem powiatowym, czy będzie płatny, czy niepłatny. Mieszkańcy byli zadowoleni, to był jeden sukces. Obiecaliśmy, że szpital będzie się rozwijał. Wszystkie specjalistyczne urządzenia, które ostatnio zostały zakupione, co wcześniej przedmówcy wymienili, są używane na co dzień. Dzisiaj mieszkańcy będą się cieszyć, proszę Państwa, z pięknego parkingu. Jak wszyscy Państwo przyjeżdżali do naszego szpitala, było mało miejsca do parkowania. Dzisiaj zyskaliśmy 150 miejsc parkingowych. Piękny zajazd autobusowy. To wszystko będzie służyć naszym pacjentom, mieszkańcom. Jeszcze raz chciałbym wszystkim serdecznie podziękować na czele z panem ministrem Małeckim za zaangażowanie i pomoc w stworzeniu tych wszystkich inwestycji, pani staroście, radnym za potwierdzenie. Osobiście przyjeżdżałem tu panu Tadeuszowi, ci wszyscy, co doglądali tej inwestycji, to jest i przede wszystkim wykonawcy. To, co sobie wyobraziliśmy, to, co było zaprojektowane, zostało wykonane. Z całego serca dziękuję, a mieszkańcom niech to służy na co dzień i żebyście byli coraz bardziej zdrowi i zadowoleni.
W tym miejscu uważam, że istotnym są cztery słowa klucze. Zdrowie, ponieważ tutaj w tym miejscu, w szpitalu powiatowym, mieszkańcy ziemi sochaczewskiej przyjeżdżają po zdrowie z wielkimi nadziejami. Drugim słowem jest komfort, bo najważniejsze, żeby tym osobom, nie tylko w murach szpitalnych, ale również już na samym początku, jak przyjeżdżają do szpitala powiatowego, zapewnić komfort, a żeby ten komfort był zapewniony, to między innymi trzeba dbać o infrastrukturę. I tu trzeba głośno powiedzieć, że poprzedni rząd i nasz przedstawiciel poseł Maciej Małecki bardzo dbali o tą infrastrukturę. I to jest dowód tego, że myśl, że o mieszkańcach Sochaczewa była zawsze bardzo ważna, a szczególnie o osobach, które potrzebowały tego zdrowia.
Głos mieszkańców, bo ten parking powstał m.in. na potrzeby mieszkańców, którzy zgłaszali to. I przyszłość, która przed szpitalem maluje się bardzo dobrze, m.in. dzięki takim inwestycjom. Tutaj też trzeba powiedzieć, że ten parking nigdy nie miał szczęścia, drodzy Państwo. Wcześniej przed panią starostą Jolanta Gonta poprzednicy mieli w planach m.in. wprowadzenie opłat za ten parking. Nie myśleli o modernizacji tego parkingu. Myśleli tylko, jak podwyższyć kapitał na osobach, które potrzebują zdrowia i szukają komfortu. Od samego początku ja miałem okazję być radnym kadencji 2018-2023. Starosta, jak i również cały zarząd z myślą o pacjentach bardzo dbali o nich, stawiali na rozwój tego szpitala. A parking to tylko początek, bo możemy też zajrzeć w mury szpitalne. Pragnę podziękować panu ministrowi, pani staroście, że nie tylko jako gospodarz miasta Sochaczew mogę być spokojny o bezpieczeństwo mieszkańców Sochaczewa, którzy mogą spokojnie przyjechać teraz i skorzystać z usług medycznych, ale również o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców ziemi sochaczewskiej. Panie ministrze, pani starosto, bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, ja inaczej to może podsumuję. Przede wszystkim pogratuluję panu ministrowi, pani staroście, zarządowi pomysłu z tym parkingiem. To był pomysł naprawdę rewelacyjny. Parking jest przepiękny, podniósł naprawdę, dzisiaj go przejmuje szpital, będzie z niego korzystał i jesteśmy z tego bardzo, bardzo zadowoleni. Gratuluję pomysłu, gratuluję umiejętności pozyskania środków, bo to są ogromne środki. To naprawdę było dużo trudu, żeby pozyskać te środki na wybudowanie tego parkingu. Starostwu również dziękuję i panu Głuchowskiemu temu, że szpital za bardzo się nie musiał w ten projekt angażować, bo miał inne inwestycje, była świetnie prowadzona inwestycja. Wszystko skończyło się przed czasem, z czego jestem bardzo zadowolony. Tutaj jeszcze chciałem podziękować pacjentom szpitala za wyrozumiałość, gdyż remonty trwają i proszę o jeszcze większą wyrozumiałość, szczególnie pacjentów SOR-u, gdyż żeby ten SOR wyglądał tak pięknie jak nasz parking, no jeszcze troszeczkę potrzebujemy parę miesięcy na skończenie tego. Naprawdę wszystkim, wszystkim dziękuję.